Dzień dobry widzowie, witam serdecznie w kolejnym odcinku C S G O Skins, a dzisiaj em, mamy spory budżet. Mamy około trzydzieści sześć tysięcy pięćset z ostatniego odcinka, także z takim budżetem będziemy się dzisiaj ciułać, ale przed tym wszystkim przypominam, że z kodem DARKO macie plus dziesięć procent do każdego doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start. E, w tym momencie Visa, Blik, przelew online, krypto, gift cardy, e, wszystko jest dostępne, skinki jeszcze nie, e, może będzie za niedługo to dostępne. E, Pamiętajcie o codziennej darmowej skrzyneczce, co dwadzieścia cztery godziny możecie otworzyć cztery darmowe skrzynki na dole strony. No i pamiętajcie o moich rozdaniach. Jeżeli chodzi o moje rozdania, no to jest ich aż dziesięć za jedenaście tysięcy złotych. E, Łącznie macie za dwa i pół kafla handwrapy, za dwa dwieście pięćdziesiąt skeleton, tysiąc pięćset freehandzik, bajonecik, Shadow Daggery za tysiaczka, także zapraszam tylko i wyłącznie osoby pełnoletnie do takich osób. Oczywiście kierujemy te filmiki. No ostatnio na odcinku bardzo mocno oddało. E, dzisiaj lecimy z takim samym budżetem. Oczywiście zapraszam na streamka. Właśnie, e, dostałem pewne informacje, nie wiem, może będzie dzisiaj streamek nawet. Dzisiaj jest sobota, jeżeli dobrze wszystko tutaj poszło. Dzisiaj jest sobota i możliwe, że dzisiaj jest streamek, a możliwe, że dopiero jutro. I to jest jeszcze niepewne. To jest jeszcze niepewne, także stay tuned. Jutro jest na pewno, ale dzisiaj jest nie wiadomo co. Dzisiaj jest nie wiadomo co. I zaczniemy sobie leciutko, dzisiaj troszeczkę inaczej. Yy, miner case'y, tak. I przeplatane z Oro Haulerami, tak zrobimy. Podwójna, podwójna, tak zaczniemy. Taka jest szutka, dwanaście takich skrzyneczek. Yy, polecimy sobie lekutko, jeżeli chodzi o sam start, a potem może coś się rozkręcimy bardziej. Damso T V wszedł do nas, także nie gramy na bota. Phantom Disruptor, Factory New poleciał, to za sto pięć złotych. Ale leci Royal Paladin i teraz, no właśnie, Royal Paladin, pamiętajcie widzowie, Factory New tysiąc dwieście złotych. Leci cesarzowa dla niego. Jesteśmy mniej więcej na równo. No nie ukrywam, że liczę tutaj na jakąś kostkę. Damso jakiś agresywny człowiek to jest. Yy... Ja nie jestem taki agresywny, ja nie jestem tacy jak niektórzy, żeby tu fak-, fakasa pokazywać na batelce. Niech ryczy, niech płacze Damso. Bo ja wygrywam tą batelkę. Mechan Industries kolejne, to mi się podoba. I polecimy jeszcze może jakiegoś, y, jakąś kostkę? Polecimy jakąś kostkę, czy nie? Będzie, czy nie? Coalition emeczka? Baskill, zawsze mi się mylą. Factory New Baskill nawet kosztuje czterysta cztery złote.
No i patrzcie, i tak się przegrywa, tak się przegrywa. W ostatnim momencie tak się przegrywa i przegraliśmy tą batelkę, ale to nie ma tragedii. Nie ma tragedii, to była dopiero pierwsza startowa batelka, teraz zrobimy coś grubszego. Dawno nie było pewnych skrzynek, które nazywają się slime case'y. Do tego dorzucimy, albo zamiast slime'ików dajmy sunken case. Tu was zaskoczę, to są te nowe skrzyneczki. Do tego jeszcze dorzucimy sobie, polecimy grubo, polecimy grubo. Ratlesiki. Eee, I tak zrobimy, tylko zro-, zrobimy tak, raz, dwa, raz, dwa. Przeplatanka, przeplatanka wadowicka, niektórzy mogą kojarzyć. I polecimy w ten sposób. dziesięć skrzyneczek łącznie. A ile to by było za tyle? To już jest przesada. E, więc dziesięć skrzyneczek pod default, bo ostatnia batelka przegrana. I zobaczymy. Ktoś znowu wszedł, ale aktywni ludzie dzisiaj, ty. Aktywni ludzie, godzina osiemnasta trzy. E, nie zdążę nawet bota dodać i ktoś już wjeżdża do mnie. Jest bardzo aktywność duża. Printstream pewnie tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, Battle Scarred, najtańszy Printstream tysiąc trzysta. Te skiny naprawdę czasami mnie zaskakują, te ceny, naprawdę. Bo jak Battle Scarred może być tyle warty? To znaczy, że są niedobory białych skinów na rynku. Dobrze, jakby mi dało jakiegoś karambita, bym się nie... Yy, nie pogniewałbym się. Ale nie chcę dać. Sunken Case, co jest najlepszym dropem? A W P Meduza, no tak. Właśnie to. Właśnie to, widzowie, to jest y, praktycznie... To jest tak zwana batla na zawołanie. Nie wiem, czy kojarzycie taką koncepcję. Batla na zawołanie. Ja wam prezentuję pewne skinki i one przylatują. Eee, no i jeszcze drugi najlepszy drop, oczywiście Sunken Case'a wam pokażę, żebyście... Tak, Ocean Foam to jest drugi najlepszy drop e, Sunken Case. Nie no, tak szczerze to nie. E, fajnie oddało. Fajnie oddało. E, A W P Meduza, to mi się podoba. czterdzieści koła, no siada niemiłosiernie. Widzowie, a jeżeli tak siada, to trzeba troszeczkę ochłonąć. Trzeba troszeczkę ochłonąć, wyjąć default case'a, zrobić to tutaj dwanaście skrzyneczek, dać underdoga na trzech i troszkę ochłonąć. Oddalić się troszkę od monitora i oczywiście klikać teraz. Pyk. Lekkie przeciągnięcie i oglądamy. O, mam nadzieję, że Factory New M W, Golden Coil też spoko. Napijemy się łyczka wody. No i chillujemy sobie, chillujemy sobie. Klasyczna bitwa nas nie zawodzi zazwyczaj. Bot Emily, e, fajnie jakby ci coś poleciało. Zawsze byłem twoim fanem. I lecimy. Neon Revolution. Pięknie, pięknie, dobry początek. Jesteśmy na prowadzeniu w tym momencie. Ale oczywiście liczymy, że Royal Paladin jest Factory New. Jednak jest Well-Worn. Mm, no. No. I wysunęliśmy się na prowadzenie, ale to negatywne.
Więc teraz już troszeczkę bardziej się e, zdenerwowałem. Lecimy już do spodu, widzę. <laughs> Nie no, nie pykło to, nie pykło to. Myślałem, że może pójdziemy tym tropem, że teraz underdog będzie. I zrobimy go takiego na trzech i wygramy, ale... No tu już nie ma szans, tu już nie ma szans. Ale czy jest tak źle? Nie ma źle. Znowu ktoś do mnie pisze, to jest u mnie na Steamie, nie przejmujcie się. Nie przejmujcie się, to u mnie. Bardzo przepraszam was za takie niedogodności audiowizualne. E, mam nadzieję, że się nie obrazicie i nie wybiegniecie teraz e, z tego odcinka. To cały czas u mnie. Nie sprawdzajcie swoich Steamów. E, dobrze, zrobimy coś takiego, czego dawno nie było. Dawno nie byliśmy tutaj. Nie? Dawno nie byliśmy tutaj. Czy mi się wydaje? No ciekawe, co tak się wydarzy. Zróbmy taką grubą battle. Zróbmy. Pod defaulta. Dzisiaj jest dzień defaulta. Ym, skromna batla za dwadzieścia sześć tysięcy pięćset. Skromna. Mam nadzieję, że siądzie, bo jak nie, to widzowie będą źli, że na streamie nie ma budżetu znowu. Coś się zrobił z budżetem. I leci Ursus Knife dla niego, ale to jest dopiero początek. To jest dopiero początek. Karambit Doppler Ruby, na to liczymy. Leci nam Deagle. Doppler Ruby. Bayonet Lore. Bayonet Lore, Factory New. I wychodzimy na prowadzenie, to mi się podoba. Z porcelan lecą nam Mobile Skullsy, Cobalt Skullsy, Mobile. M dziewięć Lore, M dziewięć Lore, Factory New za piętnaście koła. No i kurde X, to jest X-Ray, X-Ray za dziewięć koła. Ej widzowie, podobają mi się te skrzynki. Tutaj jest Supreme Knife, Case. No teraz żeby nie w plecy, teraz żeby nie w plecy i będę zadowolony już. Nomadzik poleciał. Kałaszek Factory New. Ej, jest naprawdę dobrze. Jest naprawdę dobrze. Neon Rider za pięć stów, zawsze coś. Dorzucajcie, dorzucajcie tutaj jeszcze. No to będzie big win, tak szczerze. Huntsman. Ej, że taka M dziewięć Lore. No i mamy to. Mamy to. Zobaczcie. Zaryzykowałem. I patrzcie, jak te odcinki ostatnio oddają. Miałem gorsze czasy może ostatnio, ale zaczęliśmy dominować. Zaczęliśmy dominować. To mi się podoba. Aż z tego wszystkiego wypłacę wam jakiegoś skinka. Ja oczywiście przypominam, zostawiajcie widzowie supply comment. My dzisiaj jesteśmy na niesamowicie dużym plusie. Niesamowicie dużym plusie. Supply comment zostawiajcie, żeby zgarnąć skinka, a skinkiem będzie dzisiaj... Zobaczymy, co dzisiaj będzie naszym skinkiem.
A W P Atheris Factory New. Tak zrobimy, tak zrobimy. Yy, sub, like, comment, pamiętajcie, zobaczymy, ile budżetu mamy dzisiaj jeszcze. Patrzcie. pięćdziesiąt siedem tysięcy. No dosłownie każdy odcinek ostatnio był na plusie. Docencie to. Zostawcie tego subika, lajka i komencika, żeby y, tutaj w kolejnych odcinkach y, też tak dobrze chodziło to wszystko. A ja oczywiście zapraszam na streamka albo dzisiaj, albo jutro. Jutro na pewno, a czy dzisiaj. Tego dowiecie się na pewno na moim Discordzie, także na Discordzie możecie zerknąć. I dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa!